Dzień dobry. Chciałam pokazać, jak umieszać farby, aby uzyskać kolor szary. Specjalnie mam trzy kolory podkładu, biały, szary i czarny, umieszany bezpośrednio z tubek, czerń i biel. Czerń i biel, a gdzie mam biel? Zatem, gdy pomieszam sobie kolor biały z czarnym, uzyskuję szarość. Wiadomo, w różnych gradacjach w zależności od ilości y, proporcjonalnej białego i czarnego koloru. Zatem mam kolor szary i on wygląda na różnych tłach w ten sposób. Jednak taki kolor szary jest nudny i umiejętnością artysty jest uzyskanie różnorakich szarości, takiego spektrum kolorów szarych, umieszanych z różnych barw. I chcę pokazać, że poprzez mieszanie różnych farb uzyskamy także kolor szary, bez dodawania czerni. Zatem ja nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale robię sobie próby. Najpierw wezmę mm, czerwień, zmieszam z takim seledynkiem. Nie mam tutaj pod ręką błękitu. Powstaje fioleto-brąz, w zależności też od ilości farby. No i teraz sobie próbuję. Mam fiolecik, a może dodam trochę żółcieni. I teraz próbuję sobie na moich podkładach, jak ten kolor będzie wyglądał. Jest tutaj taki zbrudzony róż. Zatem popróbuję jeszcze dodać niebieskiego. Nazywam go niebieskim, oczywiście jest to jakiś tam turkus czy seledyn, ale mówimy tutaj generalnie o gamie ciepłej i zimnej. Zatem jeżeli widzę, że mam coś z gamy ciepłej, dodaję gamę zimną. Jest on bardziej fioletowy, ale już zbliżony do mm, szarości. Muszę sobie wyczyścić pędzel i zacznę od tego seledynu. Jak widzicie, mieszam farbę bardzo dokładnie, tak żeby wszystkie włoski w pędzlu były otoczone tą farbą. Może trochę bieli.
Widzimy już, że tutaj nawet na palecie zbliża nam się ten kolorek do szarego, który powstał z bieli i czerni. Zatem przyrównam sobie to tutaj do tego szarego umieszanego z bieli i z czerni. Zachęcam malarzy, przyszłych malarzy, do mieszania farb. Teraz spróbuję do tej mojej szarości dodać, nie wiem, na przykład magenty, gdzie znowu mam trochę inny odcień. I jest to taki szary. To nie jest nic trudnego. Wystarczy zmieszać kolor z gamy zimnej i kolor z gamy ciepłej, poobserwować, co nam wyszło i wtedy modyfikować to innymi kolorami. Pokazuję jeszcze raz. Czyli wezmę sobie na przykład, tu mam, co to jest za kolor? Biorę jakąś taką ala zieleń. Też jest taki turkusowy. No dobra, żeby nie było. Biorę zielony. Biorę zielony i będę do niego dodawać zielony zimny, będę dodawać cynober. Trochę nie wiem, co wyjdzie. No oczywiście trzeba mieć pewne wyczucie i sobie tak jakby próbkować. Czyli najpierw wycieram pędzel z tej czerwieni, żeby było jej mało na pędzlu i dodaję. Idziemy w kierun- w kierunku brązu. Tu. I teraz do tego tutaj brudaska dodam bieli. Nie wiem, czy jest to już dla Was szarość, ale jest to na pewno taki brązowa szarość, powiedziałabym. Tu sobie ją umieszczę. Ale jak mało trzeba było, prawda? Żeby powstał ten kolor, który jest szarością. W jakimś tam spektrum szarości się tu znajdujemy. Jeżeli jest to zbyt zielone, to trzeba pomyśleć, ok, zielony to jest zimny, więc dodam teraz ciepłego. Najbardziej ciepły jest słoneczny żółty. Idę w tym kierunku. Boję się zawsze, jak dodaję żółcieni, że to mi się zzieleni. Przyzieleni. No i się przyzielenił. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj, porównując.
I też yy, fajnie jest sobie zrobić jakieś tło w kolorze konkretnym, to znaczy, żeby nie było białe, bo wtedy fajnie nam się ustosunkować kolorem, a jak mamy biel, to jest to taka obca dziura i no, kolor na bieli zawsze wygląda inaczej niż na tych yy, podkładach kolorowych, jest on bardziej nasycony. Mam zielony, no to dodam czerwonego, prawda? Żeby go zneutralizować. Znowu wyszedł taki jasny brąz. No to idę w kierunku błękitu i mam fajny, mam fajną szarą barwę. A jeszcze raz zmieszam biel z czernią dla porównania. To są takie, te moje są takie bardziej ciepłe odcienie. Biorę czerń z tuby. Oczywiście innym takim rozwiązaniem jest, jeżeli chcę sobie urozmaicić kolory szarości, to do tej umieszanej biało-czarnej farby dodaję jakiś odcień, czyli na przykład ta szarość będzie bardziej różowa, tak? Podsumowując, mam gamę ciepłą, przedstawicielem tu jest żółty i czerwony, i mam gamę zimną, zielony, niebieski. Łączę dwa kolory ze sobą, ciepły z zimnym, i obserwuję, co się wydarzy. Wiadomo, żółty jest trudny, ponieważ on będzie zimne kolory przyzieleniał. Zróbmy sobie taki eksperyment. Czerwony, żółty, zielony. No i sorry, nie mam takiego porządnego błękitu. No, jakiś taki seledyn. A może poszukam chwilę, poszukam. Tak? I teraz będę sobie próbowała umieszać szarość. Oczywiście bez bieli się nie da. Ale najpierw to popatrzę, co mi wyjdzie z mieszania tych tutaj kolorów. Niebieski spróbuję sobie zmieszać. No z żółcienią powstałby zielony, więc omijam.
Wiadomo, fiolecik, do którego dodam bieli, no ale spoko, jest to jednak szary, prawda? Spróbujmy, jak on będzie wyglądał na bieli i na czerni. No, jest on taki szaro-niebieski. Jeżeli to jest cały czas taki błękit, błękit, a spróbuję sobie dodać żółtego. Co tu się wydarzy? Zielonawy. No i trochę ciepłego. Myślę, że jest spoko. Że jest ok. A nawet jakbym zmieszała teraz żółty z zielonym, wiadomo, wy będziecie mieć inne farby, inne odcienie. Nie, jeżeli nawet byście naśladowali tutaj moje próbki, to u was wyjdzie to trochę inaczej, no ale to ten filmik ma na celu zachęcenie do mieszania, do mieszania kolorów i próbowania, co z tego wyniknie. Im więcej, no praktyka czyni mistrzem, więc im więcej będziecie próbować, tym będzie lepiej. Zielony, czerwony, mieszamy, za mało zielonego. Powstał nam jakiś taki złamany zielony, tu go widzimy. Więc ja dodam jeszcze zielony zimny, dodam ciepłego, mam tutaj gdzieś cynoberek. No spróbujmy, za dużo. Biel i zielony. No, poszło to w kierunku takiego trochę brązu, ugru, ale fajny kolor, podoba mi się. No i próbujemy dalej z niebieskim. A co? Nie będziemy się poddawać tutaj. No i powstał jasny szary. Też każde oko jest inne, każdy człowiek ma inną percepcję, jeżeli chodzi o kolory. I teraz z tego zestawu dla mnie najfajniejszym szarym jest ten, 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 czyli to jest, to była ta sama farba. Tu coś fajnego. No może ten i ten ostatni. Dlatego warto naprawdę próbować i mieszać farby. Nie róbcie tak, że umieszacie sobie biel i czerń. To jest takie oczywiste i łatwe. Bardziej się rozwijamy, jak, jak ćwiczymy, tak? Dodatkowo, jeżeli ktoś ma umbrę, no to stworzenie szarości jest mega proste.
Bo biorę sobie taką umbrę. Umbra, czyli umieszany tak naprawdę co? Czerwień z, z czernią, nie? Biorę sobie tą umbrę, dodaję bieli. No i teraz już modyfikuję to tylko błękitem. Spróbujmy sobie tutaj zrobić próbkę. Taki mam tu cyjanik. I patrzymy, co tu się dzieje. To też oczywiście będzie szło troszkę w kierunku zieleni. Ale co? No, przesadziłam z niebieskim. Muszę dodać trochę więcej ciepłego różowego. No i co sądzicie? Jest to szary? Jeszcze nie. Ale jak dodam bieli, to to nam się ładnie wyrówna. Taka magia. Proszę. I do tej szarości użyłam tylko umbry i cyjanu. Zatem mieszajcie, kombinujcie, próbujcie. Zamaluję sobie te wszystkie kolory, nie szary. Będę miała fajny podkład pod obraz. Lubię robić takie eksperymenty. Jestem bardzo taką kontrolującą malarką, która musi zawsze wiedzieć, co będzie na obrazku, wszystko musi być zaplanowane. Dlatego takie tworzenie sobie byle jakich podkładów jest dla mnie bardzo intrygujące i to, że ja tego nie planowałam, jak ta płaszczyzna będzie wyglądała dzisiaj, jest dla mnie bardzo ciekawe, co ja dalej sobie z tym zrobię. Poczeka sobie w pracowni płócienko. Nie ma tutaj spektakularnych kolorków, ale, ale co? No jest to ciekawe, bo nigdy takiego czegoś wcześniej nie robiłam. I zobaczymy, co dalej z tym się stanie za jakiś czas. No to sobie te kuleczki jeszcze zrobię na plamach. I to tyle o szarości dzisiaj. Ciekawe, czy to, co mówię, jest przydatne, więc miło by było usłyszeć, co sądzicie, jaki jest odbiór takiego pokazu i czy to ma sens. Pa, pa!